Dobry wieczór, kochani. Witam Was serdecznie. Dzisiaj jest 58. dzień mojego wyzwania NoFap. Bardzo Was przepraszam, że dzisiaj dopiero po północy wrzucam filmik. W zasadzie nie wyrobiłam się po raz pierwszy, nie wyrobiłam się przed północą i nie wrzuciłam filmu. Ale to wszystko dlatego, że przygotowuję coś naprawdę ważnego i coś naprawdę dużego i na razie nie mogę jeszcze powiedzieć, co to jest, ale dowiecie się niebawem. Tak. Dzisiaj tylko właśnie taka krótka zapowiedź, że coś się szykuje, coś będzie. To będzie bardzo wartościowy film, który będę mogła Wam, mam nadzieję, zaprezentować. Przynajmniej czasowo. <laughs> Tak, to wszystkiego się dowiecie w swoim czasie. Chciałam Wam tylko powiedzieć, dzisiaj nie będzie takiego merytorycznego filmu, nie będzie żadnego tematu. Chciałam Wam tylko powiedzieć, że warto robić NoFap. Naprawdę, naprawdę, kochani, zobaczycie, jakie cuda wydarzą się w Waszym życiu. W moim życiu dzieje się bardzo dużo, bardzo dobrego. Jestem w stanie przepływu, jestem w stanie flow. Czuję, że życie jest piękne. <laughs> Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia jutro. Satnam.